Od zeszłej edycji jest też nowy sposób naliczania głosów. To już nie tylko S M S, ale też głosowanie online, g-, całkowicie za darmo, co powoduje, że mm, gwiazdy YouTube'a mają, e, że, mm, zwiększone szanse na to, żeby właśnie przejść do kolejnych odcinków ze względu na sporą ilość fanów w internecie. Ty również masz sporą ilość fanów w internecie. Mm, Czy w związku z tym, jakby w twojej edycji już takie coś było, to myślisz, że m-, mogłabyś wygrać Taniec z Gwiazdami?
Wiedziałam, że do tego dążysz. Nie wiem. Tak naprawdę nikt nie wie. Em, szczerze mówiąc, e, cieszę się, że doszłam do takiego momentu, w jakim byłam i nie wiem, czy chcę teraz gdybać, bo nawet to trzecie miejsce było dla mnie totalną wygraną dla samej siebie, bo nie sądziłam, że nawet tak daleko dojdę. I Ania totalnie zasłużyła na kryształową kulę, więc nie wiem, czy chciałabym to w ogóle zmieniać.
A mm, powiedz mi, czy to jest w ogóle sprawiedliwe w stosunku do gwiazd, które na przykład tych fanów po prostu nie mają w internecie, ale dobrze sobie radzą na parkiecie, niestety muszą opuścić program już po pierwszym odcinku?
Wiesz co, no zawsze tutaj też mi mówiono, że to nie jest turniej, tylko to jest program rozrywkowy, więc osoby, które tańczą dobrze, będą odpadały, które tańczą lepiej niż osoba, która tam para, która zatańczyła najgorzej, będą odpadały. E, I, i co, no tak naprawdę ilość fanów zawsze będzie się różnić, ale tak samo jak ci e, fani z YouTube'a, tak samo ludzie ogólnie mają e, te szanse, żeby głosować online i myślę, że sporo osób mogło się na to przerzucić. Więc e, nie sądzę, że nazywanie tutaj czegoś nie fair jakby byłoby okej, dlatego że ten program tak naprawdę nigdy nie będzie fair pod względem e, tego, jak dobrze ktoś zatańczył. Bo zdarza się, jak się zdarza. No, u nas na przykład odpadł Izu, który tańczył rewelacyjnie i pokonałam go właśnie w, z tego co pamiętam, byliśmy oboje zagrożeni i też się z tym czułam źle i popłakałam się potem. Ale Janek mówił mi zawsze, że to, to nie jest turniej i nie mogę wymagać tego, żeby to było sprawiedliwe.